No, powiedziałem, że jak ktoś wbija na Discorda i napisze coś w wyzwaniach, to zrobię to. Zrób a teraz najwyższej kratki. Ech, no niestety jestem. He, he. Tru, pum, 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 pum. Nie widzieliście tego, to, tego nie było. Tak, lecimy. Halo. No nie naprawdę, no. To ja nie wiedziałem, że jestem taki zardzewiały, nie? Wiecie, leżeć tu zapasowa woda, bo wiem, że i tak tego nie zrobię, nie? Dobra. Proszę. Próba się uda. Spalimy myszkę jak chcę. Jest! Jest! Let's go! Więc wyzwanie pierwsze zaliczyłem. Wiem, że i tak mi się to nie uda, ale powiem wam tyle. To jest hashtag spamienie w myszkę, no. Jak ja nawet tyle nie postawię, no. Rage. Proszę, widzu. Zostaw łapkę, jak mi się uda. O, akurat mi się udało, ciekawe czemu. Ale wpadaj na D C, link w komentarzu. He, he, he.